No cześć, zgodnie z tym, co obiecałam, przystępuję do rozwiązania równania wymiernego. Pozwolisz, że wszystko poustawiam, tak żeby była dobra widoczność i już idziemy z rozwiązaniem równania. Zapisuję takie równanie, które właśnie zawiera mianownik. Zapisuję, że dziedzina należy do liczb rzeczywistych z wyjątkiem i obliczam te wyjątki. Czyli przyrównuję, zapisuję, że jest różne do zera, różne od zera, nie przyrównuję, bo tutaj użyłam złego zwrotu, więc będę miała tutaj jedynkę. Na pewno będzie to jedynka, czyli w mianowniku nie może być jedynki. I różne od zera, jeszcze musi być różne od zera ten mianownik. A więc po tej stronie mamy minus 2. Nie możemy mieć jedynki i minus dwójki w mianowniku. Jak teraz postępować z takim równaniem? Liczymy to na krzyż, na ukos. Jeżeli nie możemy skorzystać ze wzorów skróconego mnożenia, to te wyrażenia zapisujemy w dwóch osobnych nawiasach. Niestety będzie trochę liczenia, ponieważ każdy nawias jest tutaj inny, więc mamy mnożenie sumy algebraicznej. Mamy tak, 2x razy x to jest 2x do kwadratu, 2x razy 2 będzie dodać 4x, 1 razy x to jest dodać x, 1 razy 2 to będzie dodać 2. Drugie nawiasy. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus 2 to będzie odjąć 2x, minus 1 razy x to jest minus x i minus 1 razy minus 2 to będzie dodać 2. Oddzielę tutaj, żebyś tutaj nie pomylił. No i co? I spróbuję tutaj, postaram się coś tu połączyć, poprzekształcać, poredukować. Wszystko przerzucę na tą stronę lewą. 2x kwadrat, wezmę od razu x do kwadratu, czyli odjąć x kwadrat, bo zmieniam znaki. Tu już dodam 4x, dodać x będzie dodać 5x, przerzucam dodać 2x i dodać x. I przerzucę jeszcze te dwójki, ale zobacz, 2 odjąć 2, bo zmienię znak, można to zredukować. Przyrównuję to do zera i mamy X kwadrat po odjęciu dodać 8x równa się 0. I teraz taką postać równania kwadratowego możesz policzyć z delty, to będzie Twoje a, które wynosi 1, to będzie b, które wynosi 8, c będzie wynosiło 0. Ja tutaj powtarzam Tobie, dlaczego delta, bo <laughs> bardzo często uczniowie chcą wszystko liczyć deltą, natomiast tu szybko wyciągamy przed nawias i będzie x dodać 8 równa się 0. Więc z pierwszego mamy x równa się 0, a z drugiego mamy x równa się minus 8. To są nasze dwa rozwiązania. I sprawdzamy, co mieliśmy wykluczyć, jedynkę i minus dwójkę, czyli to są nasze dwie odpowiedzi. Pamiętaj o tym dokładnie, żeby zaznaczyć egzaminatorowi bądź po prostu wskazać, że to jest odpowiedź. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję.